Zombie, twój przyjaciel zombie.
No nie. Włączysz.
Zombie to nie zombie. Zombie zaraz umrze. Zombie deda deda. I się rozpływa. Uhu, uhu, topi się. Siemanko, tak, z tej strony ja, Dziqu, i jesteśmy na Xenox M C dwa. Yeah, pierwszy odcinek, nowy woj. E, nazwałem się Dziqu kropka P L, yeah. Chciałem być Dziqu, ale już było zajęte, nie wiem, kto mi zajął, na pewno Mucha E X D, okej. <laughs> Bo Mucha też tu gra. <laughs> Postanowiłem nakręcać tego, nie, nudzę się. Kiedyś to grałem, e, wiecie, jak jest coś starego, kiedyś się grało, wiecie. No i się, tak wiecie, przeżyło fajne chwile nawet z tym, śmiechowate, nie? Fu, użyłem, okej. Okay. Trochę nie ogarniam już, czekajcie, na początek. Jak w tym, jak w to się grało? Dobra, piętnasty level, pie-, dobra. No spadajcie, okej. Okay. Użyjmy. Poukładajmy sobie. No fuck, jak to się robiło. Czekajcie, dawno w Metina nie grałem, zwyczaiłem się. Wiecie, jak na przykład niektórzy grali w Tibie, nie? Yy, jak Gloria, spadaj. Cześć, cześć, Gloria, kurwa. Dobra. To wyrobimy, tu wyjebmy, okej. Wiecie, coś się grało i chce się do tego powrócić. Wygrałem Xenox, bo tu w miarę... Kurwa. Lagi. E, bo nie ogarniam zbytnio Metina, wiecie, nie? To e, duchowej. Kurwa. E, nie ogarniam Metina, powiem szczerze, nie umiem expić, maksymalnie miałem tutaj sto trzydzieści. Bo jak wolno mi exp leci, to... Nie, jakoś się rozpraszam, tak wiecie, o co chodzi, nie? E, nie umiem expić, mogę po prostu powiedzieć po polsku. E, jestem lamusem, nie umiem expić, żal, nie? E, dobra, e, jakim były skille? K? Nie. L? Nie, naciskam. E, e, uczę się grać w Metina, e, lol. <laughs> E, siłę, nie? Mental. Mentalem gram, bo mieliśmy plany. Ja miałem nagrywać z tymi dwoma ciołkami, jakim jest y, Cichoń i Mucha. Ciołki to jest po koleżeńsku, jakby co, nie? <laughs> I tak. Y, o dobrze, wybrałem. Myślałem, że już sfailowałem na sam początek, że wybrałem Bodiego. Hm. No i miałem z nimi po prostu nagrywać, ale oni już tam e, zaczęli tak szybko, iż Cichoń ma ponad pięćset S M-ek, bo tam jakiś gościu mu dał, bo kończył grę, farta zjebany. Eee, I tak. Eee, trzeba mieć farta, kurwa. Wchodzi od razu na grę, od razu już e, tyle S M-ki. Jaka pizda, pipa z niego, nie? To wielka. Eee, dobra. Skille poukładane. E, lecimy do M-ki, e, M dwa, nie? Eee, X pięć. Teleportacja. sto dwa. Chujno. Tak. E, wiem, że to jest Gino, ale ja mówię chujno. Bo jest chujno.
Ha, ha, ha. Dobra. E, W tym odcinku dobijamy e, ten, e, jak coś wiecie, o co chodzi, nie? W pięćdziesiąty level, co najmniej, nie? O ile mi się nie będzie chciało, kurwa. Mm, zamiast kurwa taki słabszy skill z tych to jest, dobra, <laughs> spierdalaj. Eee... Dlatego mówię, że nie ogarniam ekspienia, już to mówię, w E Q też nie jestem, kurwa, w żadnej gry, nie, w żadnej grze takiej nie jestem, kurwa, jak to się stwierdziło z konia, okej. Okay. Silne, kurwa, na P L-u, który ja miałem, dwudziesty, kurwa, któryś mnie, kurwa, po chuje, ja z konia schodzę, to jest boj, boj. E, trzeba ich rozjebać, w pizdu, deady, spierdalaj, daj mnie manę, chłopie, długi miecz po chuja, i takie, okej. Okej, daj mi nie jeszcze levela. Dobrze. Dobry murzyn nie jest, nie jest zły. Dobra. Kurwa. Dobra, chodź. Który już mamy level w ogóle? Yy, szesnasty, ale wolno, kurwa. Aż się boję, ale będzie hejt. Dziku, graj na Rawi. Rawia to jest łatwy serwer. Lol, żal. Rawia jest łatwa. Ja na Rawie bym za chuja levela nie wbił, kurwa, nawet drugiego. <laughs> Nie no, dobra, bym wbił może kiedyś. Kurwa, dwa metiny, o kurwa, ale, kurwa! A mi H P spadło, ja pizgam. Nie mam w ogóle H P, ile ja kurwa tu mam H P? Jeden, kurwa. Chyba mam jeden. Tylko nie, ja pierdolę, ale mam deda. Kurwa, ale mam wpierdol. No bo ja chciałem za zacząć, wiecie, od zera, bo oni zaczęli już tam jakieś E Q sobie, Mucha przekładał z konta jego kuzyna, Jaś, The Polish Gentlemana i sprzedał Cichoniowi za promiecz sto czterdziesty level, czterdzieści osiem siry, no syry tam sprzedał, zgadnijcie za ile, sześćdziesiąt siedem ten S M-ek, nie? No to ja już mówię, nie dziękuję Cichoń, już ma miecz i jeszcze ma tam ponad czterysta S M-ek, to już kurwa nie jest od początku, nie? Jeszcze powinniśmy wszyscy razem zagrać, nie? Łącznie tak, wiecie, bo chciałem, planowałem fajnie zacząć tą serię razem, łącznie się ustawiamy się, mango z tej strony Jadziku, jest ze mną mister Cichoń, no i taki pierdol, wiecie, o co chodzi, nie? A tak to kurwa sam muszę napierdalać, na pewno nie będzie odcinków z tymi dwoma sfelami, o kamień duszy magii, o kurwa, ale szaleję, ja pierdolę. Dobra, lecimy te, na tego drugiego złoma. Kurwa, nie wiem, do czego zaraz to wiebie, ale do czegoś na pewno, na pewno wiebie. To jest do zbroi, a chuj, kurwa. Albo nie, nie, nie ściągam. Jeszcze mi coś tu rozjebie.
No kurwa. Chodźcie tu, żulmeny. Yy, I co? Mm, może nazwę tą serię, bym musiał zadzwonić do iPompy, bo on na swoim starym koncie zrobił nazwę fajną, podoba mi się kurwa w Metinie na Rawi. Od zera do bohatera. No i tak mi się spodobała ta nazwa, ale kurwa nie będę powtarzał bez jego pozwolenia, wiecie, nie? Yy, więc wiecie, to na razie będzie Xenox, odcinek tam pierwszy, ale może to się zmienić. Nie obiecuję, ale się może zmienić. Kurwa! Żebym się zapatrzył za okno. Bro. Yy. Aha, silne się chyba skończyło. Chuj wie co, kurwa. Musimy ogarnąć zaraz. Ale jak zbijemy jakieś bot, bony, wiecie, kurwa. Ja pizgam, już mnie gonią, jakie żule, kurwa. Spierdalaj, stara, kurwa. No ja pier... Ja pierdolę, ja pierdolę. Nie, ja pierdolę, o, ja pierdolę. Nie, łuczników tych nie biję, okej. Będę musiał, kurde, kupić potków pełno, ja pierdolę. Jakbym weszedł na moje stare konto, ale nie, nie będę wchodził. Bo miałem tam pełen ekwipunek tych potków, co wzmacniają szybkość ataku, wiecie, nie? No bo to zobacz, jak kurwa słabo bije. Tam grałem bodem, nie? I bodem mi się zajebiście grało akurat. Tu kurwa widzicie, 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 widzicie? Kurwa. pięć K, pięć kakao, kurwa, ale szalej, ja pierdolę. Stary mnie jeszcze rozjebią, znając życie. Jak widzicie, kurwa, jeszcze tylko Metina nie rozjebie, to ja się chyba jebnę. No to kurwa ostro w czachę. Nie no, chyba już... Kurwa. Jest i chuj wam w dupę. I kurwa te jeszcze mnie biją. Spierdalać. Eee, przejdźmy się do M. Ty kurwa, no bez jaj. Dobra, bijmy, ale poczekajcie. Nie no, nie bij tego, kurwa. No nie bij! Kurwa. Wieb to tak. I chuj, kurwa. Nie wiem, czy wbiło, czy wyjebane. E, tego metka szybko rozjebiemy. Ja pierdolę. Cztery metiny. Nie, trzy metiny. Ja pierdolę. To znajdę jeszcze chyba osiem <laughs> w tym odcinku. Nie wiem, jak tak mi dobrze idzie. Ale trzy metiny koło siebie. O kurwa, ale łombo kombo, kurwa. I... Ale klnę, o kurde. Boję, boję, boję się. Jestem grzeżnikiem. Dobra, nie będę tak już mówił. No przepraszam. Jak słyszycie po moim głosie, e, coś tak, wiecie, chrypę mam, kurde. Nie wiem. Mm, dobra, no dalej, kurwa, rusz tym, ruszaj tym mieczem, kurwa. Majtaj tą pałą. Pałdrągiem. Kurwa, ale coś... Jestem forever alone. Herbcio wejdzie dopiero za pół godziny, kurwa. O, jest Mikołaj Kopernik, kurwa, w samą porę. Dobra, to się... Dzwonimy do niego, czekajcie. O kurwa. Nie do muchy, kurwa, nie do muchy, spierdalaj. E, Mikołaj Kopernik jest.
O, odrzucił, kurwa. Yy, czekajcie, napiszę do niego na Skype'ie. Yy, witaj. Yy, czekajcie, witaj. Yy, czekajcie, jestem cicho. Czekajcie, chcesz być w mym... Napiszę chamsko, chcesz być w mym odcinku z Metka? Metkla napisałem, ale on będzie wiedział, o co chodzi, bo jest, bo jest zarąbisty. On ci kurwa wszystko zrobi, oprócz loda. Yy, dobra. Yy, już będę miał przejebane u niego, ale bo on to na pewno obejrzy i kurwa jak mnie dorwie, to <laughs> nie zobaczycie odcinków przez najbliższy miesiąc. <laughs> Yy, albo będę musiał nakręcać z łoża szpitalnego, nie wiem, kurde. Chociaż, chociaż, mięciutkie łóżeczko, niż moje kurwa twarde krzesło, które skrzypi. Kurwa nie skrzypi. A pchuje, ja do Zorcy jadę. Yy, zapłać. O, dzięki. Yy, dobra. Tu jest kurwa w ogóle sklep z tymi bluzką, z bluzeczką. Kurwa. Ta, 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 ta ma... Kurwa, Helena. Helena, Helena. No kurwa! Pierdo... Ja pierdolę, nie cierpię koni. Kury. Zaraz tego zejdę. Kurwa. O, dobrze, otworzyłem. Dobra, to jest szybkość ataku. Weźmy sobie, kupmy. Ty kurwa, już kasy nie mam, zajebiście. To... Zmianę, dobra. Kurwa, zmieńmy sobie, dodajmy ogólnie bony, bo tutaj w ogóle bonów nie ma. Yy, czekajcie, H P tylko sobie dodamy, nie chłopaki? Yy, chłopaki. Yy, było dwadzieścia pięć ka, widziałem. Kurwa. To jest taki łatwy serwer w chuj, że... No, że jest w chuj łatwy. Yy, macie tu po kurde, patrzcie ile już kurde K H P mam, dwadzieścia sześć K H P. Jest takie w cholerę easy. Coś nie da się ogarnąć, kurde. Yy, szansa. Do, aha, do tego przecież nie wbije się syry. Co ja próbuję. Weźmy sobie, wbijmy w każdym po dwadzieścia pięć K H P. Oczywiście nie, musi być. Albo P E, P Z o regeneracji, nie, niech będzie. Szybciej będzie mi się chociaż regenerowało. Kurwa, kurwa, kur, kurwa, kurwa. Siła. A zaraz idziemy na orki, nie? Jak tylko sobie tu wbiję te bony. Siła dwadzieścia. Ale ja wiem, że chyba P Z też tu wbija, nie? Nie. Siła ludziom, ale po chuja mi na P V P teraz E Q. No.
Jest, kurwa, nie. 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 Jest zręczność, kurwa, jakby siła chociaż była. Dajcie mi tą siłę, dobra, kurwa. W branzie się wbije ten H P i pierdolę. I idziemy na orgi. Na orgi. P E? Kurwa, po chuj mi P. Skill. Skill chyba też teraz nie używam, nie? P Z, kurwa. Ja pierdolę. Na pewno macie, wy tam oglądać. Nie wiem, może dużo osób ogląda na pewno Isamu. Isamu jest zajebistym youtuberem Ravi. Kurwa, leje się jak go oglądam, zajebisty jest. Eee, dobra, to chuja, nie chcę mi się tego robić. To też jakoś bijemy. O, dobra, P Z jest, dobra. Eee, polećmy, kurwa. Obudki jeszcze, kurwa. Dobra. Eee, już wam mówię, że w chuj dawno już to nie grałem. To gówno. Fuck, kurwa. Jest H P? Jest. Dobra, w chuj H P już mamy na pewno, kurwa. sto jeden K H P, o dobra. Ole, poczekajcie, sześć F P S-ów. sześć, osiem, dziesięć. Oż ty kurwa. To mnie zaskoczyło, jedenaście, teleportacja. Yy, miasteczko ekspio, ekspiowiska. Pustynia, dolina, góra, kurwa. Miejsce. Gdzie to było dolina? Chyba tutaj chyba, nie? Nie wiem. Nie, kurwa. Chwycę się lekko. Siemanko. Yy, siemanko. Kurwa, osiem F P S-ów. O kurwa, o kurwa, nie! Stój! dziesięć. Ty kurwa. Może H zmienimy. A, jeszcze się nie da zmienić H, okej. Dobra, mniejsza. O, pięćdziesiąt F P S-ów było, okej. Spoczko. Kurwa, X klikam, jakbym miał, kurwa, Ray Minimaps. Kurwa, gdzie ja lecę? Nigdy, kurwa, na żółtym nie grałem. No nie, no grałem. Nie no, kurwa, gdzie ja lecę? Ja pierdolę. Yy, nie no, jeszcze naokoło muszę zapierdalać. Jak zajebiście, o kurwa. Zawsze o tym marzyłem. Yy, ale szkoda, że nie ma tych cwelusów. Murzynów. Ale jak tak grają, to niech grają sobie jak chcą. Jak moja będzie tak nagrywać, to sobie niech nagrywa z oszustw. No nie no, kurwa, bez jaj. Chyba ich pojebało. I to kurwa ostro. Już myślę, że są skróty, a to chuj kurwa. Nigdy nic dla człowieka nie zrobią. Dla, czło dla człowieka. Kurwa. Dla zwierzęcia, bo jestem dzik, kurwa.
Mam nowego, kurde, już premium dzisiaj kupuję, pierdzielę. Yy, tak, premium będzie spokoj, spokojnie. Mam już skina gotowego, zarąbistego. Zrobiłem też skina muszce, bo chciał, bo by płakał, jakby mu nie zrobił. Jest bardzo podniecony, ma czarne zęby, siemanko. Yy, I tak. Yy, wiem, że nawijam już bez sensu, bo nie wiem co gadać i staram się, żeby było chociaż coś ciekawego niż to, że jeżdżę po jakiejś kurwa dolinie, patrzę na jakieś krzywe orki jak mucha i te, te, te takie. Dobra. Eee, dub, dub, a woda, hech, hech. O Boże, kurwa, się nie wyspałem. Wczoraj się siedziało z muchą, kurwa, na Skype'ie do drugiej w nocy. I z Cichoniem, nie? I Herbciem. Bo Herbcie był u Cichonia. E, robili party rocking. Kurwa, jeszcze, ale słabe, kurwa. Dajcie mi to jakiegoś spota zajebistego, kurwa. Czekajcie, e, włączę sobie super gwałt. Wbiję na super konia. Kurwa, z Madagaskaru. Kurwa, nie wiem co pierdolę. E, odpalę pota i zapierdalamy. Tak się expi. Mucha, czekajcie, jest może na grze, bo on jest na Skype'ie, to może kurwa jest na grze. Czekajcie, sprawdzimy. Kurwa, podam wam ich na... Dodaj przyjaciół. My U H P L X. Ciekawe, czy zaakceptuję. Cicho? Nie, chyba kurwa nie ma. Czekajcie, co pisze na czacie? Yy, chyba wysłano chyba, kurde. Sprawdźmy to. Yy, nie jest online, kurwa. A jakby był, to by była beka, lol. Lol, żal. Ma na pewno trzydziesty level. Bo nie wiecie co on robi, kurde. Na trzydziestym levelu chyba expił na ork. Nie wiem. On, on wolno w cholerę expi. Ale potem się może rozkręci. Mucha. Bo dawno też nie grał. Może to z tym spowodowane, ale... Co tam? Yy, ty kurwa, jebany. Przeleciał mi przed nosem. Hech. Yy, dobra. Ja pierdzielę. Napiszcie mi w komentarzach, czy byście chcieli w ogóle jakieś live'y z czegoś. Bo bym mógł live'a jakiegoś zrobić dla was. Zawsze. Bo tam live to wiecie, nie jakieś potężne coś, nie? Zrobienie. Chyba. Musiał ogarnąć na, na YouTubie, jak to się robi, ale wiecie. Polak potrafi, nie? Eee, czekajcie, które... O kurwa, szesnaście muszę sobie dać, okej. trzydziesty trzeci.